Hejka widzowie, więc dzisiaj powracam z testowaniem herbat, którego trochę nie było. Może trochę się zraziłam, ale nie ma co, wracamy do naszych vlogmasów. Mam już tyle herbat do nadgonienia, że mogę wybierać co lepsze i szczerze blueberry and lime może będzie dobre, nie ma co się zniechęcać, więc lecimy. Ja już się nie daję zwieść, bo to naprawdę ładnie pachnie i bardzo chcę tego spróbować, ale wiem, że to nie będzie dobre. Jakby no, trzymajcie kciuki. Co tam u mnie moglibyście rzec? Co się działo przez ostatnie półtora tygodnia? Działo się nic. <laughs> Mam wrażenie, że świąteczna atmosfera trochę wygasła. Wiecie, ona najwięcej ma w listopadzie, a później to już te święta taka czysta formalność. Ale no, na pewno zrobiliśmy pierniczki z Oliwią. Mam nadzieję, że najpierw zmontuję te pierniczki, a dopiero później tego vlogmasa, więc już obejrzeliście go. Zostały mi w sumie 2 dni zajęć. Jutro idę tylko na WF w sumie. Wracam do domku w piątek. No i będzie serio spoko. Zaczęłam oglądać 1670 jak wszyscy. Co jeszcze? Byłam na WF-ie jak zawsze. Mam teraz taką świeczkę świąteczną od Andrzeja. Wiecie, to jakoś leci. Byłam w pracy 2 razy. No, to nie było przyjemne, <laughs> ale było okej. No nie wiem, wszyscy mówią, że mają te kolokwia, znaczy wszyscy to ludzie po prostu z innych studiów niż moje. I jakby współczuję serio, chociaż pewnie bym też doceniała bardziej te święta, gdybym właśnie miała, że mam zapierdziel i mam dwa, nie wiem, kolokwia na przykład za teraz. A tak no to w sumie <laughs> mamy luz i tak cały czas, no ale posiedzę w domu, w sumie to jest serio fajne. Dobra recenzja, już wiecie jak to leci, więc nie ma co wyjaśniać za dużo. Nieważne. Dobra, więc ja wracam do oglądania Wiedźmina. Słuchajcie, ale mam kubek świąteczny, więc no niech tu się parzy piękny napar. Ja wracam do malowania paznokci i oglądam sobie, co się dzieje przed TVP, bo to jest po prostu nowy ulubiony serial. Nie wiem, mają być nowe wiadomości i szczerze trochę mental, że nie będzie Danusi i starej ekipy. No ale zobaczymy, może będzie coś nowego, co można się śmiać.
Kręcią!
Hej, na Vlogmasie, tutaj Marysia.
Witamy!
Ris na gwiazdę. Siema, często tu jeździ.
Jedu, tak!
Więc tak, a teraz co? Próbujemy zrobić obrót.
Robimy triki, widzowie. 5 lajków i robimy to dla was.
Albo nie robimy, bo ktoś za nami jedzie. Dobra, teraz nagrywam filmik, jak jadę. I Weronisia jedzie. Słuchajcie, o, właśnie upadek był przed nami. A my teraz sobie jeździmy. Tak, radzimy sobie. 16:26, jeszcze nie było żadnego upadku z naszej strony.
Czy mnie bardzo kusi, żeby teraz podbiec do barierki i zrobić piruet? Tak. Nie, nie trzeba, nie trzeba. Uwaga. Proszę Państwa, jest. Przepraszam, zapominam, że mam YouTube. 3, 4, yeah! She is rocking it! Tam gdzieś na środku jest dziewczyna, która jest pro. O, widzicie?
Wiecie, że ona ma ochroniarz na tył?
My jesteśmy bardziej pro, bo nie mamy ochraniacza na dupę.
Ja kradłam spódnicę specjalnie, żeby trenować.
Patrzcie się w tle. She's flying!